Siedemnasty rok i W P F na lata dwa tysiące siedemnaście do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego z uwagi na projekt u-, y, zakłada deficyt budżetowy w kwocie piętnastu milionów złotych, który wynika z zaplanowania nieuzasadnionych wydatków wyższych niż planowane dochody gminy. Bardzo duży udział wydatków bieżących pokrywanych z dochodów gminy przy kwocie planowanych dochodów czterdzieści cztery tysiące pięćset osiemdziesiąt osiem, wydatki bieżące czterdzieści trzysta sześćdziesiąt dwa, to jest dziewięćdziesiąt procent planowanego dochodu gminy. Nie przewiduje realizacji nowych zadań własnych gminy, które uzasadniałyby wzrost wydatków bieżących. Winny one być na poziomie planu wydatków bieżących lat dwa tysiące piętnaście do dwa tysiące szesnaście. Komisja między innymi negatywnie ocenia wysoką kwotę w wydatkach bieżących przewidzianą na remonty dróg. Kwota nie powinna przekraczać jednego miliona złotych łącznie z zimowym utrzymaniem dróg. Komisja rewizyjna podczas przeglądu remontowanych dróg negatywnie oceniła wydatkowanie w dwa tysiące szesnastym roku ponad dwóch milionów złotych, zatem brak jest uzasadnienia na wydatkowanie ponad dwóch milionów, chyba tam trzysta, jeżeli dokładnie pamiętam, w dwa tysiące siedemnastym roku. Bardzo mały udział wydatków majątkowych w planowanych dochodach gminy na dwa tysiące siedemnasty rok na wydatki majątkowe przewidziane jest około czterech milionów złotych, to jest około, y, dziewięć procent. W budżecie gminy na dwa tysiące piętnasty szesnasty rok na wydatki majątkowe było przeznaczone około dziesięć milionów złotych, co stanowiło ponad dwadzieścia procent dochodu gminy. Wnioski Komisji Rewizyjnej do przedłożonych projektów uchwał. Komisja wnosi o sporządzenie przez wójta gminy autopoprawki do przedłożonego projektu uchwały budżetowej na dwa tysiące siedemnasty rok i W P F na lata dwa tysiące siedemnaście do dwa tysiące dwudziestego czwartego, w którym plan wydatków gminy będzie w tym sam-, na tym samym poziomie co dochody, to jest bez deficytu budżetowego. Wydatki majątkowe w strukturze wydatków gminy winny stanowić nie mniej niż dziesięć milionów złotych bez zaciągania kredytów lub emisji obligacji. Wydatki bieżące określi na poziomie wydatków planowanych, y, na rok dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące szesnastego. Ponadto komisja wnosi o wykreślenie z projektu uchwały budżetowej W P F realizacji następujących zadań. Budowa budynku komunalnego, budowa żłobka. Punkt E. Modernizację oczyszczalni ścieków realizować w latach dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dziewiętnastego z uwzględnieniem dofinansowania ze środków zewnętrznych bez zaciągania kredytów i emisji obligacji.
To może w dwóch słowach bym się chciał odnieść. Po pierwsze,
Ale momencik, może, może wszystkie komisje przeczytają.
bo potem nam ucieknie. Nieuzasadnione wydatki. Projekt zakłada deficyt budżetowy, e, z którego wynika nieuzasadnione wydatki. Pani mogła powiedzieć, co pani rozumie przez pojęcie nieuzasadnione wydatki?
No ale panie wójcie, no na
No ja chcę
Ale nie mamy teraz dyskusji, ja bardzo proszę, nie ma dyskusji, odczytamy i dopiero.
komisji. Tak, no przecież znowu będziemy dyskutować.
No ja chcę wiedzieć,
Tak samo na te remonty dróg. O remontach dróg już mówiliśmy.
e, ale mówimy o nieuzasadnionych wydatkach teraz, tak? E, jedną...
Dobrze, teraz zapoznajemy się z opiniami komisji.
Za opinia, z, z, z tym, z opiniami. Panie wójcie, ja za chwilę przeczytają i zapoznamy się i będziemy potem. Bym poprosiła teraz Komisję Oświaty, przewodniczącego Komisji Oświaty o odczytanie.
Komisja Oświaty.